Poproszę kilka słów dla nas.
Dzień dobry, cześć. Wiecie, wpuściłem do Sejmu proepidemików czy jeźdźców proepidemicznej apokalipsy, czy jakoś tak, ale jakoś epidemii nie było. Jest za to epidemia znieczulicy, ignorancji i zwykłej głupoty. Tak ja to zauważam. Dzięki. Szanowni Państwo, no, ministerstwo, rząd, posłowie, wszyscy muszą zdać sobie sprawę, że skończyły się już dawno temu czasy, kiedy dzieci były państwowe. Dzieci nie są państwowe, dzieci są wasze, dzieci są rodziców. To rodzic powinien decydować o tym, czy jaka procedura medyczna będzie wobec jego dziecka zastosowana, dlatego że ostatecznie rodzic będzie ponosił odpowiedzialność. Podczas prac tego zespołu, w którym ekspertami są także ludzie ze Stowarzyszenia Stop Nopty, dziękuję, że to mamy. To jest tak naprawdę nasza wspólna inicjatywa, ale zapraszamy przedstawicieli ministerstwa, zapraszamy głównego inspektora sanitarnego, zapraszamy konsultantów krajowych. I powiem Państwu, że rok temu, jak zaczynaliśmy, całe te spotkania polegały na jakiejś kłótni, jakichś wyzwiskach wręcz. W ostatnich miesiącach zaczyna być dyskusja. Nie jestem może aż takim optymistą jak Justyna. Myślę, że za rok jeszcze będziemy walczyli o zniesienie obowiązku szczepień, ale jest coraz bliżej, jest tak blisko, jak jeszcze nie było nigdy. Dzięki Wam. Macie, wszyscy mamy do zrobienia gigantyczną pracę. Znaczy musicie rozmawiać ze swoimi sąsiadami, ze swoimi przyjaciółmi, ze znajomymi z pracy, ze swoją rodziną. Musicie mówić o tym, jak jest, bo jeżeli wy tego nie powiecie, to nikt tego nie powie. Ja ze swojej strony zrobię wszystko, żeby doprowadzić do tego, do normalności, takiej jak jest w większości państw, że szczepienia są finansowane, ale nie są obowiązkowe. Dziękuję, do zobaczenia.
Dziękuję serdecznie. Przypomnę, że tutaj są zapalone znicze. Może poproszę o rozejście się, żebyście zobaczyli te wszystkie imiona, te twarze. Wiele z tych dzieci zmarło.
Grzegorz Sławek, poproszę, żeby przyszedł do nas tutaj. Więc kochani, po prawej stronie na czele naszego marszu staną osoby trzymające te białe banery z napisem Stop przymusowi szczepień. I możecie już ustawiać się, mamy zająć jeden pas ulicy. Będziemy szli w moje prawo, w stronę ulicy Kapucyńskiej. Za tymi budynkami będziemy skręcać w prawo. Ustawmy się wszyscy na ulicy, tak? Białe banery na przód marszu.
I na przykład wielu ludzi, którzy którzy dostają szczepionkę, oni potem będą chorować za 20, 40, 50 lat, będą
Pan Maciej, jeszcze nazwisko pana?
Nie, wolałbym nie podawać. Nadciśnienie będą mieli, cukrzycę i tak dalej.
Ekipę Sumienia Narodu i telewizję.
Prosimy dwie osoby ze służb porządkowych, żeby stanęły przed białym autem nagłośnienia.
Zwracam się do Wojciecha Olszańskiego. Pana komentarz tego, co się dzieje. Naród zostaje.
To rzeczywiście na pewno więcej niż na typowym marszu kobiet, nie?
Nie było. Chcieli córkę zaszczepić bez przebadania. W 12 sekundzie życia, w 12 minucie życia. Znaczy pytałem, czy ją może przebadają, to stwierdzili, że jej nie będą szczepić. Bo oni mają, wiesz, fiolki po 20 dawek i im się kończył termin przydatności.
Słuchajcie, samochód biały, samochód nagłośnienia musi jechać w środku, więc proszę o rozstąpienie się na boki i przepuszczenie go na środek naszego pochodu.
Dla marszu gejów będzie fajnie. Powiemy, że jesteś takim okrągłym strojem. Nie. Filmowanie się teraz nie opłaca.
Dzień dobry Pani Justyno, portal niezależna.pl. Przybyło mniej więcej 1500 osób. Czy to jest dobry wynik?
To jest rewelacyjny wynik, patrząc na to, jak bardzo jesteśmy zastraszani i no ludzie mogą się po prostu bać tu przyjechać, więc że aż tyle osób się odważyło mimo tej agresji przyjechać tutaj i wystawić się, bo każdy z nas się wystawia w swoim środowisku, w swojej rodzinie, pracy.
Cieszymy się z tego, to mały sukces?
To jest prawdziwy sukces. Myślę, że za rok nas będzie mniejsze.
To jest pierwszy protest, na którym ja widzę tak dużo dzieci. Czy myśli Pani, że to może dać naszemu rządowi w końcu do myślenia?
Myślę, że da, skoro ten rząd chce prowadzić politykę prorodzinną, to musi uwzględnić nasze postulaty, bo inaczej my stąd wyjedziemy, a za nami kolejne tysiące ludzi.
Dziękuję bardzo.